Na życie walki i na skłon, na pracę ducha i na trud, na posiew dobra i na plon, błogosław, Panie, wierny lud. Bądź
Przekazujemy ten chleb dożynkowy na ręce pana wójta naszej gminy, pana przewodniczącego Rady Gminy, w dowód naszego plonu do pracy naszej. Oby tego chleba nam nigdy nie zabrakło. Dziękuję.